Cześć, nazywam się Konrad Porochniak, pochodzę z Krakowa, aktualnie mieszkam w Niemczech. E, motocrossem zajmuję się od kilku lat, e, oczywiście amatorsko. Jeżdżę na Hondzie C R F dwieście pięćdziesiąt w czterosuwie.
Knocked up nine months ago, and what she finna have, she don't know. She want Neo.
Chcieliśmy, żeby ten film wypadł jak najlepiej, dlatego postanowiliśmy kręcić w nocy. W ogóle nie było to łatwe, ponieważ potrzebowaliśmy bardzo dużo osób do pomocy, którym w tym momencie bardzo dziękujemy, było ich około piętnastu. E, potrzebowaliśmy pick-upa, agregat, e, i dużą ilość lamp. Udało nam się osiągnąć ponad cztery kilowatogodziny prądu, co naprawdę bardzo fajnie oświetliło tor i pozwoliło mi naprawdę z łatwością się po nim poruszać. Niestety, kiedy kończyliśmy sesję w dzień, e, zepsuł mi się motor, co było, co było bardzo dużym problemem. Wszyscy już marzli, e, s-, już było ciemno praktycznie, nie mieliśmy oświetlenia. E, całe szczęście udało mi się pożyczyć, e, od kolegi motor K T M A dwieście pięćdziesiąt w dwusuwie, co było bardzo trudno, trudne, ponieważ nigdy nie jeździłem na takim motorze. E, sami zobaczcie, jak to wyszło.
Przez wszystkie trzy dni mieliśmy pod górkę. Już pierwszego dnia, kiedy nagrywaliśmy w nocy, zepsuł, zepsuł nam się agregat i musieliśmy przerwać sesję nocną. Także postanowiliśmy kręcić trzeciego dnia. Niestety warunki pogodowe nie były najlepsze, padał deszcz, okropnie wiał wiatr, przez co nie dało się w ogóle skakać skoczni. Chciałbym was wszystkich zaprosić na ostatni dzień nagrywania na torze. Zapraszam. <laughs>
On Rolling Stones of the rap game, not bragging. Lip bigger than Jagger, not sagging. Spell it backwards, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats who pose as heroes, take advantage of blacks. Your government's gangsters, so cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight the power, cause great responsibility. F the police, but who's stopping you from killing me? Disasters, fiascos, a loop by P E. If it's I instead of we believe in T V. Spreading riches, bitches, this new thing about snitches. Watch the masses move as the masses switches. System distant, but barely mister. My soul attempts to save my brothers and sisters. Get up.
Just like that.
Get up. Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that. Yeah, that's right, Chuck, man. That's what you gotta do. You got to tell them just like that. You know what I'm saying? Cause, yo, man, let me tell you a little something, man. These brothers running around hard-headed. They get a little jealous, you know what I'm saying? Just like that. You know, they try to bring you down with them. But, yo, Chuck, you got to tell them just like that.
Screaming gangster twenty years later. Of course, endorsed while consciousness faded. New generations believe in them fables. Gangster boogie on two turntables. Show no love, so it's easy to hate it. Desecrated while the coroner waited. Any given Sunday, so where y'all raided? With slavery lynching and them drugs infiltrated. I'm like that doll Chucky, baby. Keep coming back to live, love life like I'm crazy. Keep it moving, rising to the top. Duck fresh, clean living, you don't stop. Revolution means change, don't look at me strange. So I can't repeat what other rappers be saying. If you don't stand for something, you fall for anything. Harder than you think is a beautiful thing. Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that.
Get up.
Just like that. Yeah, that's right, Chuck, man. That's what you gotta do. You got to tell them just like that. You know what I'm saying? Cause yo, let me tell you a little something, man. These brothers running around hard-headed. They get a little jealous, you know what I'm saying? Just like that. You know, they try to bring it down with us. But yo, Chuck, you got to tell them just like that.
So it's time to leave you a preview so you too can review what we do. twenty years in this business, how you sell soul, gee whiz. People bear witness. Thank you for letting us be ourselves. So don't mind me if I repeat myself. These simple lines be good for your health to keep them crime rhymes on the shelf. Live, love life like you just don't care. five thousand leaders never scared. Bring the noise, it's the moment they feared. Get up, still a beautiful idea. Get up.
Chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować za pomoc w nagrywaniu, za cierpliwość i za dużo śmiechu.
To kto jedzie na stojąco? Siadamy, siadamy. Trzy, dwa, jeden. Parkaj!
Siedzą!